Dzień dobry, dzień dobry. Szeroko rozumiana tematyka efektywności osobistej, jak i radzenia sobie ze stresem pojawiała się już kilkukrotnie w naszym podcaście, ale dzisiaj chciałbym, żebyśmy to połączyli. To znaczy zastanowimy się nad tym, jak efektywność i stres wpływają na siebie nawzajem, a przede wszystkim w jaki sposób, poprawiając efektywność, możemy zyskać większą kontrolę nad stresem. Ponadto małe zmiany i oczywiście ciekawostka. Nazywam się Mirosław Brejwo, prowadzę gabinet wsparcia i doradztwa psychologicznego, o którym dowiecie się więcej ze strony brejwo.pl, a to jest 37. odcinek podcastu Psychologia, którą warto znać. Na początek informacja, która może być dla Was przydatna, ponieważ partnerem odcinka jest Allegro, które umożliwia szybkie i pełne spokoju zakupy, m.in. dzięki usłudze Allegro Smart na Start. Jeżeli wcześniej z niej nie korzystaliście oraz nie macie aktywnej usługi Allegro Smart lub Allegro Smart Student, to możecie aktywować ją na swoim koncie Allegro i dzięki temu otrzymacie od Allegro 5 darmowych dostaw i zwrotów przez 3 miesiące. Więc w ten sposób można sporo zaoszczędzić. Dodatkowo możecie wybrać wygodną metodę dostawy do Allegro One Box lub Allegro One Punkt. To w sumie jest ponad 60 tysięcy zielonych automatów paczkowych i punktów odbioru, co pozwoli Wam odebrać Wasze przesyłki wygodnie i w dogodnym dla Was momencie. A teraz porozmawiajmy o efektywności.
Rozdział pierwszy. Co ma efektywność do stresu?
Gdybym poprosił Was o wyobrażenie sobie efektywnej osoby, to kogo byście zobaczyli przed oczami? Bo zauważyłem, że bardzo wiele osób w takim momencie na myśl o osobie efektywnej widzi kogoś bardzo zabieganego, taką osobę, która pracuje po 20 godzin na dobę, ciągle wisi na telefonie, załatwia 1000 spraw, jest ciągle w biegu. No i to jest wizerunek, który również jest dość spójny z wizerunkiem osoby, która jest wiecznie zestresowana. I to prowadzi często do błędnego wniosku, że jeżeli ktoś jest efektywny, to znaczy, że jest zabiegany, a jeżeli jest zabiegany, to z pewnością musi być zestresowany i przytłoczony wydarzeniami, które dzieją się wokół. W takiej sytuacji faktycznie nie ma zbyt dużego sensu starać się być bardziej efektywnym, bo przecież dorzuci nam to tylko stresu. Ale czy na pewno? Zanim odpowiemy sobie na to pytanie, musimy jeszcze przypomnieć sobie różnicę pomiędzy efektywnością i skutecznością, ponieważ bardzo często oba terminy są stosowane zamiennie, ale niesłusznie, ponieważ osoba skuteczna to taka, która osiąga swoje cele. Ale czy to oznacza, że taka osoba jest jednocześnie efektywna? No niekoniecznie, ponieważ efektywność to coś więcej. Wyobraźmy sobie taką sytuację. Postanawiacie pojechać na wakacje do Egiptu. Stosunkowo popularny kierunek. I co robicie? Oczywiście wsiadacie w taksówkę, mówicie do Kairu proszę. I oto po 54 godzinach, przejechaniu 5000 km, przeprawach promowych, jesteście na miejscu. Czy w związku z tym jesteście skuteczni? No oczywiście tak, bo osiągnęliście swój cel, dojechaliście do Kairu. Ale czy jesteście efektywni? Chyba nie będę musiał was długo przekonywać, że niezbyt.
Ponieważ efektywność to oczywiście coś więcej. To jest nie tylko osiągnięcie celu, ale osiągnięcie celu w taki sposób, żeby optymalnie wykorzystać swoje zasoby. W tym przypadku tych wakacji to oczywiście takimi zasobami z jednej strony byłyby pieniądze oraz dostępny czas. Więc osoba skuteczna po prostu osiąga cele, ale osoba efektywna robi to w optymalny sposób, wykorzystując dostępne zasoby. Czyli w przypadku wycieczki do Egiptu ktoś taki pomyślałby, czy da się tam dostać szybciej i taniej i wybrałaby się na wycieczkę samolotem. Dlaczego to takie ważne? Ponieważ wiele osób, walcząc o skuteczność, często zapomina o tym, jak wiele zasobów przy tym traci. Trochę jak taka osoba, która postanawia jechać do Egiptu taksówką i nagle się okazuje, że kiedy już tam jest, to właściwie nie ma pieniędzy na to, żeby wynająć hotel i cieszyć się tamtejszymi atrakcjami. Podając inny przykład, bardziej zawodowy, ktoś walcząc o awans poświęca swoje życie osobiste, swoje zdrowie, relacje z rodziną czy ze współpracownikami. Jeżeli dostanie awans, oczywiście będzie skuteczny, ale czy to będzie efektywne, biorąc pod uwagę koszty, jakie poniesie? Pewnie odpowiedź zależy od indywidualnych wartości i oczekiwań, ale myślę, że w większości przypadków niezbyt. I jak pewnie widzicie na tych przykładach, walka o skuteczność może stać się źródłem bardzo dużego stresu i przytłoczenia, ponieważ spowoduje, że będziecie czuć się sfrustrowani tym, jak wiele poświęciliście dla osiągnięcia danego efektu. Ale zadbanie o efektywność pozwoli Wam poziom stresu zmniejszyć. Pewnie teraz część z Was myśli sobie, ale Mirku, Mirku, przecież mówiłeś parę odcinków temu, że stres jest dobry, ponieważ dodaje nam energii, pozwala nam lepiej sobie poradzić w sytuacji, w której mamy wrażenie, że nasze zasoby będą niewystarczające do tego, żeby sobie poradzić w sytuacji, no i wtedy ten stres daje nam kilka dodatkowych punktów mocy, no i dajemy sobie radę. Zdecydowanie podtrzymuję te słowa, ale chodzi o to, żeby wykorzystywać ten stres w wyjątkowych sytuacjach, a w momencie, kiedy staje się on czymś długotrwałym, przestaje on być skuteczny i zaczyna wpływać negatywnie na nasze funkcjonowanie. Dlatego jeżeli lepiej będziemy wykorzystywali nasze zasoby, czyli będziemy bardziej efektywni, to w większej ilości sytuacji stres nie będzie musiał się pojawiać, ponieważ będziemy stwierdzali, ok, widzę, że mam wystarczające zasoby, umiejętności, czas na to, żeby świetnie poradzić sobie w danej sytuacji. I stres będzie pojawiał się w mniejszej ilości zdarzeń, w takich, kiedy faktycznie jest on nam potrzebny do tego, żeby zyskać tą dodatkową energię i sobie z nią poradzić. Dlatego też warto jest zastanowić się, jak można byłoby być bardziej efektywnym i w ten sposób zyskać większą kontrolę nad sytuacją, nad stresującymi zdarzeniami, zmniejszyć poziom przytłoczenia i po prostu zyskać więcej spokoju.
Pewnie chcielibyście kilka pomysłów na to, jak poprawić efektywność. Pomysły będą już za chwilę w drugim rozdziale, ale najpierw jeszcze musimy zwrócić uwagę na dwie istotne rzeczy, które ułatwią Wam również tworzenie własnych pomysłów. Pierwsza rzecz – prokrastynacja, czyli nieefektywne odraczanie zadań na później. Innymi słowy, najlepiej byłoby zrobić coś w tym momencie, a my z jakiegoś tajemniczego powodu odkładamy to na później, czasem bardzo, bardzo wiele razy. Oczywiście jest to temat, który bardzo Was interesuje i zasługuje na być może nawet więcej niż jeden odcinek i jeszcze do tego wrócimy. Na razie chciałbym tylko zwrócić uwagę, że prokrastynacja często związana jest z odczuwaniem lęku. Lęku, który może być związany po prostu z tym, czy poradzimy sobie ze zbliżającym się wyzwaniem. Czasem może to być bardziej skomplikowane, bo możemy obawiać się tego, jak zostaniemy ocenieni przez innych ludzi w oparciu o jakość wykonania zadania. Czasem może to być związane z tym, że jak już zrobimy najbliższe zadanie, to kolejne będzie trudniejsze i wtedy już możemy sobie z tym nie poradzić. Więc czasem sztuka polega na tym, żeby nauczyć się nieco zmniejszać poziom lęku, a jednocześnie działać pomimo jego odczuwania. Jak pewnie zauważacie, łatwo tutaj o takie błędne koło, bo w momencie, kiedy zaczynamy odczuwać stres przechodzący w lęk, zaczynamy odraczać zadania, przez to stajemy się nieefektywni. Im bardziej stajemy się nieefektywni, tym to nasze poczucie obaw rośnie i bardziej jesteśmy w stanie odraczać pewne działania. No i błędne koło tak sobie potrafi samo się napędzać. No i w związku z tym musimy w jakiś sposób przerwać to. I tutaj przechodzimy do drugiej kwestii. Mianowicie ogólnie nasze funkcjonowanie jest związane z takimi pięcioma głównymi czynnikami czy obszarami, które wzajemnie na siebie wpływają. No, nie jest to żadne wielkie odkrycie pewnie, ale mam na myśli tutaj z jednej strony sytuacje, zdarzenia gdzieś tam otaczające nasz świat, z drugiej myśli, czyli chociażby nasze przekonania na różne tematy. Po trzecie to, w jaki sposób się zachowujemy, jak reagujemy w danej sytuacji. Czwarta rzecz to nasze reakcje fizjologiczne, czyli też nasz stan zdrowia chociażby tutaj się mieści. No i punkt piąty to nasze reakcje emocjonalne. I wprowadzając zmiany w dowolnym z tych obszarów, powinniśmy wywrzeć wpływ na całą resztę. I to jest rzecz, o której warto pamiętać, ponieważ jeżeli chcecie znaleźć sposób na to, żeby być bardziej efektywnym i ogólnie lepiej radzić sobie w życiu, to czasem najłatwiej jest pomyśleć o tych pięciu obszarach i zastanowić się, gdzie jesteśmy w stanie najłatwiej, najszybciej wprowadzić jakieś zmiany, albo takie, które są po prostu w zakresie naszych możliwości. Czyli myślimy sobie, no nie, pod względem emocjonalnym nie jestem w stanie skutecznie kontrolować emocji, niewiele mogę z tym w tym momencie zrobić, nie czuję się gotowy. Pod względem zdrowotnym, a może by tak zacząć o siebie dbać i ćwiczyć.
To jest w zakresie moich możliwości. I wprowadzając tą zmianę, z automatu oczywiście zaczniemy wywierać też wpływ na swoje emocje, myśli, zachowanie, no ale też na nasze otoczenie. A może łatwiej będzie nam wprowadzić zmianę w otoczeniu albo w naszych nawykach. Tylko jakie zmiany? O tym rozmawiamy w kolejnym rozdziale.
Rozdział drugi. Co można zrobić?
Rozmawiając o zmianach, które można wprowadzić w celu poprawy efektywności, myślę, że powinniśmy zacząć od tego, żeby przypomnieć, że rozmawiamy dzisiaj o tym, jak efektywność może przyczynić się do obniżenia poziomu stresu i do tego, żeby zapewnić Wam trochę więcej spokoju. Dlatego też istotne jest, aby planując zmiany, nie stawiać sobie zbyt wysoko poprzeczki i nie narzucać zbyt dużego tempa, które samo w sobie może być stresujące. Dlatego w większości przypadków o wiele lepiej od ogromnych zmian mogą się sprawdzić drobne pomysły na niewielkie ulepszenia. A skąd brać te pomysły? No oczywiście w podcaście, którego słuchacie, trochę tych pomysłów się pojawiło. Pewnie w różnych książkach, artykułach trafiliście na nie jeden. Natomiast bardzo ważne jest to, żeby wszelkie zmiany, które wprowadzacie, były adekwatne do Was i do Waszej sytuacji życiowej. Dlatego takim pierwszym zwyczajem, który może być pomocny, jeżeli chcielibyście popracować nad swoją efektywnością, może być takie podsumowanie dnia. To znaczy chodzi o to, żebyście każdego dnia wieczorem z jednej strony zastanowili się nad tym, też nie poświęcajcie oczywiście na to zbyt wiele czasu, myślę, że 3 minutki wystarczą. Zastanówcie się nad tym, co udało wam się dzisiaj zrobić, z czego jesteście zadowoleni, gdzie sobie świetnie poradziliście i jakie wasze umiejętności na to pozwoliły, ale też zastanówcie się, w których obszarach bylibyście w stanie funkcjonować lepiej. I być może wtedy zaobserwujecie, że okej, dzisiaj od godziny 13 do 15 byłem bardzo efektywny, udało mi się wykonać wiele zadań, które były do zrobienia, ale z kolei od godziny 11 do 12 to właściwie nie wiem, co się wydarzyło. Czas jakoś minął, nic konkretnego nie zrobiłem, co gorsza też nie był to czas na odpoczynek, więc trzeba byłoby się tutaj zastanowić. I szukając w ten sposób, robiąc sobie taki przegląd dnia, może być Wam łatwo zauważyć pewne rzeczy, które należałoby wprowadzić. Pamiętając o tych 5 obszarach, o których wspominałem w pierwszym rozdziale, możecie sobie przeanalizować. Ok, co mógłbym w tym dniu zmienić z perspektywy swojego zachowania? Być może mógłbym krócej rozmawiać podczas przerwy na kawę, żeby ta przerwa na kawę nie trwała 40 minut, tylko 15. A co jeżeli chodzi o otoczenie? Być może powinienem był wyłączyć muzykę w momencie, kiedy chciałem popracować i zamknąć okno, ponieważ było głośno. Jeżeli chodzi o ciało, może zauważycie, że w pewnym momencie zaczęła was boleć głowa, bo przez 4 godziny nic nie jedliście i nic nie piliście i może należałoby regularniej zadbać o posiłki albo na przykład w pewnym momencie zrobić sobie krótki spacer albo, nie wiem, 10 przysiadów, cokolwiek, co pozwoliłoby wam nabrać trochę dystansu i odrobinę zregenerować i ożywić swoje ciało. Oczywiście to są tylko przykłady, które Dla każdego z Was będą trochę inne, każdy ma inne oczywiście możliwości, inny sposób funkcjonowania w ciągu dnia, ale chodzi o pomysł, żeby po prostu przeglądać ten Wasz dzień i zastanawiać się, gdzie można byłoby szukać ulepszeń i drobnych zmian. Oczywiście są jeszcze dwa bardzo istotne obszary, szczególnie z perspektywy psychologii, czyli kwestia myśli i emocji. Tutaj może to wymagać trochę większej pracy i nieco dłuższego czasu, ale być może już teraz uda Wam się wyłapać, że na przykład w pewnym momencie towarzyszyły Wam negatywne emocje, które wpłynęły na Wasze funkcjonowanie, albo też pojawiły się jakieś myśli, które te emocje aktywowały i przede wszystkim te myśli towarzyszyły Wam bardzo długo, bo to, że w ciągu dnia pojawiają Wam się różnego rodzaju myśli, zarówno pozytywne, jak i negatywne, to, że czasem odpływacie od tego, czym właśnie się zajmujecie i zaczynacie planować urlop, który chcecie zrealizować za 3 lata, to się zdarza. Natomiast w momencie, kiedy trwa to zbyt długo, to może stanowić problem, tak? Albo w momencie, kiedy ktoś powiedział do was coś niemiłego, no i to odpala wam 50 myśli na temat tego, że chyba jesteście beznadziejni, nie nadajecie się do tej roboty, co z kolei skutecznie psuje wam nastrój. Oczywiście kwestia radzenia sobie z emocjami i z myślami, no to jest temat, który już poruszaliśmy, ale zasługuje jeszcze na więcej niż jeden odcinek, cały odcinek podcastu. Natomiast na ten moment, jeżeli robiąc sobie takie podsumowanie, zauważylibyście, że faktycznie takie myśli i emocje wam się pojawiły i zaobserwujecie, że to jest takie błędne koło w wielu przypadkach, to znaczy zaczyna się od jakiegoś drobnego zdarzenia, które z kolei aktywuje u was dużo negatywnych myśli i emocji, które gdzieś tam się zaczynają napędzać coraz bardziej, to jest duża szansa, że będzie wam łatwiej to w przyszłości powstrzymywać. Nie chodzi tutaj o to, żebyście uciekali od tych myśli, ale raczej żebyście je zauważali i za nimi nie podążali. Czyli jeżeli zdarzy się coś negatywnego, to nie pozwalajcie, żeby od tego negatywnego wydarzenia dojść do wydarzeń, jak to sobie nie poradziliście 14 lat temu, co tylko potwierdza to, że jednak jesteście słabi, tylko po prostu zatrzymajcie się na tu i teraz. Oczywiście robiąc sobie też takie podsumowanie, możecie przemyśleć, czy po pierwsze to zdarzenie było spowodowane przeze mnie, czy może były jakieś inne czynniki, które mogły na to wpływać, typu osoba, która była dla mnie niemiła, powiedziała coś nieprzyjemnego, ponieważ miała, nie wiem, zły dzień, była zestresowana, śpieszyła się. Może być tak oczywiście, że uznacie, że to jest wasza wina, że coś skopaliście. Wówczas zamiast skupiać się na szukaniu tysiąca kolejnych zdarzeń, w których również coś skopaliście, raczej pomyślcie, co moglibyście następnym razem w tej sytuacji zrobić inaczej, żeby do takiego błędu nie dopuścić. Również pamiętajcie tutaj o tym, żeby uwzględnić te pozostałe czynniki, czyli Nie zawsze jest tak, że błąd wynika w 100% z waszych cech charakteru czy z braku umiejętności. Czasem jest to zbiór sytuacji, okoliczności, więc również starajcie się mieć to na uwadze. Zanim pochłonie was poszukiwanie tysiąca rzeczy, które moglibyście zmienić w swoim życiu i w swoim otoczeniu, pozwólcie, że trochę pohamuję wasz entuzjazm, bo jeżeli będziecie generować tych zmian tak bardzo, bardzo dużo, to może się okazać, że znów zrobicie sobie niepotrzebną presję. Dlatego na spokojnie, szczerze mówiąc, początek nawet nie skupiałbym się za bardzo na tym, żeby te zmiany jakoś bardzo, bardzo dzień w dzień monitorować i zapisywać sobie za wszelką cenę. Być może wystarczy po prostu to, żebyście sobie przemyśleli, co poszło nie tak, co można było zrobić inaczej i żebyście zastanawiali się z dnia na dzień, ewentualnie notując sobie tylko jakieś podstawowe punkty, czy w kolejnych dniach zauważacie różnicę, czy jest trochę lepiej, bo tutaj właśnie o to chodzi, żeby z dnia na dzień było odrobinę lepiej. Innymi słowy, jak jednego dnia poświęciliście 35 minut na przeglądanie Facebooka, czego nie chcieliście, a drugiego dnia poświęciliście na to 25, to może zamiast się martwić, że nie udało wam się w ogóle odciąć od telefonu, to należałoby docenić, że zyskaliście 10 minut. Więc ze zmianami na spokojnie, szukając pomysłów na zmiany, pamiętajcie, że możecie zastanawiać się nie tylko nad tym, co powinniście przestać robić albo co powinniście zacząć robić, typu codziennie ćwiczyć, ale również możecie zastanowić się nad tym, jak te działania, które już wykonujecie, możecie wykonywać lepiej, jak moglibyście je uprościć, może czasem zautomatyzować w jakiś sposób, bo czasem to w takich miejscach jest duża przestrzeń do tego, żeby poprawić swoją efektywność, zyskać trochę na czasie, a dzięki temu mieć więcej przestrzeni do radzenia sobie z innymi, może bardziej wymagającymi czynnościami. No i taki najprostszy, klasyczny przykład, z którego pewnie wielu z Was korzysta, ale może jako przykład warto wspomnieć, że jeżeli odpisujecie wielu osobom w podobny sposób na maila, no to może warto zrobić sobie szablon tego maila, żeby nie wpisywać go każdorazowo, tylko po prostu wklejać wzór i ewentualnie wprowadzać modyfikacje. Więc zastanówcie się też nad tym, jak możecie upraszczać pewne rzeczy, jak choćby w przypadku cyklicznych przelewów, to wprowadzanie takich wielu, wielu drobnych zmian pozwala osiągnąć całkiem duży efekt. Obecnie bardzo pomocne, chociaż często zdradliwe, może być korzystanie oczywiście z telefonu. Pomocne z tego względu, że wykorzystywanie różnego rodzaju aplikacji do zapisywania zadań i zarządzania nimi wydaje się być o wiele wygodniejsze od papierowego kalendarza, ale bez względu na to, którą opcję lubicie, taką bazą, która pozwoli Wam poprawić efektywność, a jednocześnie zmniejszyć poziom stresu, jest po prostu zapisywanie wszelkich zadań. Tak? Już o tym mówiłem, ale pamiętajcie o tym, że naprawdę nie ma powodu pamiętać o rzeczach, o wszystkich rzeczach, które macie do zrobienia, zwłaszcza jeżeli chodzi o rzeczy, które są do zrobienia za 2 tygodnie, za miesiąc. O wiele więcej spokoju zyskacie, jeżeli będziecie mieli to wszystko zapisane w miejscu, do którego będziecie regularnie zaglądali, w taki sposób, żeby mieć pewność, że kiedy już będziecie musieli zająć się danym zadaniem, to na pewno na nie traficie, na pewno zajmiecie się nim we właściwym momencie. To da również Wam dużo spokoju. Oczywiście zagrożenie związane z telefonem jest takie, że jest to świetny rozpraszacz, więc nie wiem, jak często Wam się zdarza, ale wiem, że nie są to odosobnione przypadki, że ktoś sięga po telefon, żeby zrobić coś użytecznego, typu odpowiedzieć na jakąś wiadomość, sprawdzić jakąś informację, po czym zupełnie nie wiadomo kiedy ląduje na Facebooku, tam z kolei aktywuje mu się myśl o tym, że przecież miał poszukać jakichś wakacji i tak oto 40 minut później okazuje się, że już nie pamiętamy, czemu skorzystaliśmy z telefonu, ale za to widzieliśmy mnóstwo uroczych zwierzątek i doskonale wiemy, co słychać u naszych ulubionych gwiazd show biznesu. Jeżeli zdarza Wam się coś takiego, to może warto też skorzystać z aplikacji typu Stay Focused po to, żeby ograniczyć korzystanie z poszczególnych aplikacji. Można na przykład ustawić sobie limit czasu, że na Instagrama poświęcamy dziennie 10 minut, albo limit wejść, czyli mogę wejść na Facebooka 2 razy dziennie. No, jeżeli wejdę po raz trzeci, to pojawi się komunikat i po prostu mi się to nie uda. Więc jest to jakaś opcja po to, żeby dostosować urządzenie, jakim jest telefon, w sposób, który pozwoli nam zyskiwać dzięki jego możliwościom, ale jednocześnie ograniczyć wszystkie te rozpraszacze, które również nam przynosi. Pamiętajcie też, że dbając o budowanie swojej efektywności, tutaj oczywiście planowanie dnia często jest pomocne, ale zwróćcie też uwagę, że czasem planując różne wydarzenia, o wiele ważniejsze od tego, ile czasu one zajmą, może być to, jak dużo energii one pochłoną. Innymi słowy, może być tak, że w ciągu dnia będziecie mieli zadania na 12-13 godzin i mimo wszystko pod koniec dnia będziecie całkiem wypoczęci, ale jednocześnie z drugiej strony może być tak, że będziecie mieli jedno bardzo stresujące wydarzenie, które będzie trwało 5 minut, ale skutecznie wymęczy was na cały dzień. Dlatego też planując swój czas, zwróćcie uwagę nie tylko na to, jak długie są poszczególne zajęcia i zadania, ale jak bardzo emocjonalnie wymagające są zadania. I o ile to możliwe, jeżeli macie jakieś bardzo stresujące zadanie danego dnia i macie wpływ na to, czy kolejne stresujące zadanie będzie tego samego dnia czy innego, to może warto jednak rozłożyć to sobie trochę w czasie. Szukając przestrzeni do poprawy efektywności, zwróćcie też uwagę na to, jak podejmujecie decyzje. O decyzjach rozmawialiśmy już chociażby w czwartym odcinku podcastu, Ale zwróćcie przede wszystkim uwagę na to, czy nie poświęcacie zbyt dużo czasu na bardzo drobne decyzje. Na przykład chcecie kupić coś przez internet, wybieracie 3-4 oferty, po czym porównujecie przez 20 minut koszty przesyłki, żeby zaoszczędzić 2 złote. Czy ma to sens? Podejrzewam, że niezbyt, więc zastanówcie się też, może na starcie, jeżeli wam się to często zdarza, ile, biorąc pod uwagę to, jak ważna jest dana decyzja i na przykład jakie koszty generuje, czasu powinniście poświęcić na jej podjęcie. Bo może się okazać, że w przypadku bardzo wielu drobnych decyzji lepiej jest w ogóle nie poświęcać czasu, tylko wybrać pierwszą rzecz z brzegu i w ten sposób zaoszczędzić sporo czasu, nawet jeżeli ta decyzja nie będzie optymalna. Czas na ciekawostkę.
Ciekawostka.
W badaniu przeprowadzonym w 2007 roku poproszono osoby badane, żeby oszacowały, ile w ciągu dnia podejmują decyzji dotyczących samego tylko jedzenia. Średnio oszacowali, że podejmują około 15 decyzji. Kiedy jednak przeprowadzono dokładniejszy wywiad, okazało się, że średnia ilość decyzji podejmowanych przez osobę dotyczącą tylko samego jedzenia to blisko 220.
Wow, ale ciekawostka.
Pracując nad swoją efektywnością i obniżeniem poziomu stresu, warto oczywiście przemyśleć, które sytuacje wymagają radzenia sobie ze stresem czy pokonania swojego lęku, a w których sytuacjach należy się po prostu skupić na tym, żeby było go jak najmniej, ponieważ w wielu sytuacjach ucieczka jest fatalnym pomysłem, ale zapobieganie może być dobrym rozwiązaniem, jak chociażby w kwestii finansów. Bardzo wiele osób często stresuje się tym, że ich sytuacja finansowa jest bardzo słaba. I oczywiście mam świadomość, że często jest to spowodowane czynnikami sytuacyjnymi i nawet jeżeli ktoś się bardzo stara, no to niewiele może z tym zrobić. Często jednak jest to brak działania, ponieważ jest wiele osób, które mają możliwość zbudowania sobie na przykład takiej poduszki finansowej, żeby móc w przypadku nieprzewidzianych sytuacji spokojnie funkcjonować przez jakiś czas, a jednak nie robią tego, tylko na przykład wydają pieniądze na bieżące potrzeby. Efekt jest tego taki, że regularnie odczuwają stres związany z brakiem poczucia bezpieczeństwa finansowego. Wprowadzając różne zmiany i ulepszenia, standardowo bądźcie dla siebie wyrozumiali. Pamiętajcie, że czasem możecie nie mieć chęci i motywacji do tego, żeby podjąć działania. Czasem wasz pomysł może się okazać po prostu kiepski i będziecie chcieli wprowadzać zmianę, która spowoduje, że wasza efektywność będzie jeszcze gorsza i może nawet was to trochę zestresować. Ale okej, to jest naturalne, tak się czasem dzieje w momencie, kiedy staracie się wprowadzić jakąś zmianę. Niektóre są łatwe do przewidzenia, niektóre trochę trudniejsze. No i w takiej sytuacji nie pozostaje wam nic innego, jak tylko wyciągnąć wnioski i zaplanować kolejną zmianę. Żeby efektywność i poprawa efektywności mogła sprzyjać temu, jak radzicie sobie ze stresem i zmniejszać ten poziom stresu, to z jednej strony chodzi o to, żeby regularnie wprowadzać różnego rodzaju zmiany, nawet bardzo drobne, obserwować, czy te zmiany dają korzyści, czy nie.
Ale nie przejmujcie się nadmiernie, jeżeli niektóre zmiany będą mało skuteczne albo będą trwały zbyt długo. Czasem może się okazać, że będziecie w stanie znaleźć sposób na to, żeby daną zmianę wprowadzić szybciej. No i super. Ale uważajcie na sytuację, w której myśl o tym, że o Boże, wprowadzam tę zmianę tak długo, chociażby, nie wiem, jakieś ćwiczenia i ciągle mi się nie udaje, żeby to nie doprowadziło do sytuacji, w której po prostu zrezygnujecie i w efekcie po 10-15 latach stwierdzicie, że cały czas jesteście w tym miejscu, w którym byliście kilkanaście lat temu pod względem poprawy swojej efektywności. Dlatego doceniajcie nawet najdrobniejsze zmiany, które udaje Wam się wprowadzać. Podsumowanie. Efektywność to nie tylko osiąganie celów, ale też osiąganie celów w taki sposób, żeby optymalnie wykorzystywać zasoby, które mamy, takie jak chociażby pieniądze czy czas. Z pewnością zawsze będzie przestrzeń do znajdowania nowych ulepszeń, nigdy nie będziemy w 100% efektywni, ale dzięki wprowadzaniu drobnych zmian możecie znacznie zmniejszyć ilość stresujących Was wydarzeń, a tym samym zyskać więcej spokoju w swoim codziennym funkcjonowaniu. Zmian możecie szukać w swoim zachowaniu, w otoczeniu, w tym relacjach z ludźmi, w tym, jak myślicie, jakie emocje odczuwacie oraz w swoim stanie fizjologicznym, w swoim stanie zdrowia. Życzę Wam powodzenia w poszukiwaniach, a odnośnie poszukiwań pamiętajcie, żeby szukając produktów przez internet potestować, jak Allegro ułatwia zakupy. Znajdziecie tam duży wybór, sprawdzone marki oraz bezpłatne dostawy i zwroty z Allegro Smart na Start, co zapewni Wam bezstresowe i udane zakupy. Zakupy pełne spokoju mają. Sprawdźcie na allegro.pl/smart. A tymczasem już za 2 tygodnie, czyli 14 czerwca, porozmawiamy o zdrowiu psychicznym. Do usłyszenia.